Lampa, jako źródło światła, od zawsze była obdarzana głębokim symbolicznym znaczeniem. Oto kilka przykładów jej interpretacji w różnych dziedzinach. Symbol lampy w różnych dyscyplinach. W gnostycyzmie lampa często symbolizuje boską iskrę, ukrytą w człowieku, która może zostać zapalona poprzez gnozę, wiedzę duchową. Jest to wewnętrzne światło, prowadzące do oświecenia i uwolnienia od materialnego świata w szerszym kontekście duchowości i ezoteryki. Lampa symbolizuje oświecenie. Światło lampy reprezentuje duchowe przebudzenie i zrozumienie wyższych prawd wiedzy. Lampa jest często przedstawiana jako źródło wiedzy i mądrości duchową ścieżkę. Światło lampy może oznaczać drogę do samorealizacji i połączenia z boskością w alchemii. Lampa może symbolizować proces transmutacji. Światło lampy reprezentuje ogień alchemiczny, niezbędny do przemiany materii w złoto duchowe oświecenie wewnętrzne, podobnie jak w innych tradycjach. Lampa symbolizuje osiągnięcie wewnętrznej równowagi i mądrości w filozofii. Lampa może być metaforą rozumu. Światło rozumu oświetla ciemności niewiedzy prawdy. Lampa reprezentuje poszukiwanie prawdy i sensu życia w psychologii. Lampa może symbolizować świadomość. Światło lampy reprezentuje świadomość, która oświetla nasze wewnętrzne ja, odkrywanie siebie. Lampa może symbolizować proces samorozwoju i odkrywania własnych potencjałów w hermetyzmie. Lampa jest często związana z ideą hermetycznego związku, czyli połączenia mikrokosmosu człowieka z makrokosmosem, wszechświatem. Światło lampy reprezentuje tę jedność w kabale. Lampa może symbolizować boskie światło. Światło lampy jest emanacją boskiej światłości, która przenika cały wszechświat drzewo życia. Lampa może być związana z poszczególnymi sefirotami, atrybutami Boga. Na drzewie życia w mistycyzmie lampa symbolizuje doświadczenie mistyczne. Światło lampy reprezentuje bezpośrednie doświadczenie boskości, jedność ze wszystkim. Lampa symbolizuje jedność z całym stworzeniem, religie i mity. W różnych religiach i mitach lampa ma wiele znaczeń. Chrześcijaństwo. Lampa symbolizuje Chrystusa jako światłość świata. Buddyzm. Lampa reprezentuje oświecenie i przebudzenie. Hinduizm. Lampa jest związana z różnymi bóstwami i symbolizuje wiedzę, mądrość i boską energię. Mitologia grecka. Lampa może być związana z różnymi postaciami, na przykład Prometeuszem, który przyniósł ogień ludziom, jak widzimy. Symbol lampy jest niezwykle bogaty i wielowymiarowy, jego interpretacja zależy od kontekstu kulturowego, religijnego i filozoficznego, w jakim jest używany.